Witam, ja jestem Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Rayman dwa The Great Escape. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy jaskinię Echa. Tak, w tym poziomie będę się czuł, jakbym grał w Minecrafta i ten poziom ma bardzo ciekawą, yy, nie tylko jedną, dobra, powiedziałem ciekawą, kilka ciekawych rzeczy w sobie. Yy, rozpoczynając od tego, że yy, w tym miejscu, tuż po wyskoczeniu, radzę wam odwrócić się w swoją prawą stronę i naładować yy, moc pięści, ponieważ yy, będzie chciał nas zniszczyć yy, robopirat. Yy, jak widzicie, mam wszystkie trzy złote pięści, także jest, jestem bardzo potężny i będzie bardzo ciekawie. I tak, jak już zapewne zauważyliście, w prawym dolnym rogu jest taka beleczka z czterema światełkami. Jedno z nich już zapaliliśmy. Chodzi o to, że w tym poziomie musimy udać się za tym robopiratem, którego widzieliśmy w tej cutscence na początku. I żeby to zrobić, musimy te drzwi jakoś otworzyć. A żeby to zrobić, musimy przełączyć cztery przyciski. Tak, ten poziom jest naprawdę ciekawy, jak już wspomniałem. Właśnie to jest jeden z tych ciekawszych elementów. Niestety w całej grze spotykamy go tylko raz właśnie w tym poziomie. I znów pluma. Od poprzedniego poziomu teraz będziemy częściej już spotykać plumy. I bardzo dobrze, bo lubię te owoce. Są ciekawym rozwiązaniem w tej grze i ogólnie w serii Rayman, gdyż pojawiają się zarówno w Raymanie jeden, jak i tutaj w Raymanie dwa oraz w Raymanie trzy też się pojawiają. No i to są właśnie te drzwi. Jak widzicie, już zapaliłem dwa przyciski. Dwa przyciski, już dwa światełka włączyłem, czyli odblokowałem tak jakby dwa zamki. I cóż mogę wam powiedzieć, w tym miejscu jest ukryty super żółty lumek. Właśnie tutaj. Yy, trzeba w odpowiednim miejscu stanąć, żeby go usłyszeć. Yy, tak, kolejny robopirat i będzie kolejny przycisk. I żeby się stąd wydostać, musimy nacisnąć tą oto, ten oto przycisk. I te drewniane pale wysuwają się z, z ziemi, z, z tej wody, nie wiem co to tam, jak to tam można nazwać. I są aktywne tylko przez jakiś czas. No, ja popełniłem mały błąd i musiałem się potem spieszyć, ale nie martwcie się, niczego nie pominąłem, nigdy niczego nie pomijam.
No, czasem mi się zdarzy, ale yy, jest taka chwila konsternacji, przypomina mi się. I tak, i w tym poziomie, w tym miejscu właśnie zobaczycie, że jak spadniemy, to sobie zrobimy duże kuku. Tak. Te platformy, te platformy też spotykamy pierwszy raz, jeszcze potem je chyba spotkamy. Ogólnie one albo one mają ustaloną ścieżkę i zawsze na koniec ścieżki, kiedy mają powrócić do punktu startowego, odwracają się na drugą stronę i mogą nas zrzucić, a jeżeli nas nie zrzucą, to jeżeli dotkniemy tego wirnika, no to, to też nas zaboli. I tutaj taki ładny, yy, nie zrzut ekranu, tylko taki ła- ładna panorama. Yy, tak, tędy powinniśmy pójść, ale ja się zagubiłem. Wydawało mi się, że przestało mi się chwilę nagrywać, ale jednak yy, nie, nie usuwałem tego, no bo po co, stwierdziłem. No i ostatni przycisk. No, także mamy wszystkie przyciski załatwione i możemy kontynuować mm, poziom. Tak. No, przejdziemy przez te drzwi, no niestety nie ma tu animacji, zapomniałem o tym, musimy sami zeskoczyć. Tak, i oczywiście już na samym wstępie sparadrap, słychać było y, klatkę, także na pewno jest tam jakaś klatka ukryta. To miejsce jest dość... Po angielsku bym powiedział, że y, tricky place, ponieważ y, możemy tam sobie zadać obrażenia. I w tym właśnie poziomie po raz pierwszy, tak oficjalnie, y, latamy na beczce. Mm, tak, tutaj zrzuciło mnie akurat na tą następną beczkę. No i niestety ją musiałem wyrzucić. Tak, kolejna klatka i mam problemy, żeby do niej doskoczyć, bo gra sobie ubzdurała, że jednak stykam się z tą krawędzią i Rayman musi się jej uchwycić. No ale jakoś sobie z tym poradzimy. Tutaj moja porada, zbierajcie te lumki i nie, nie róbcie czegoś takiego, że o, przelecę ten kawałek i zaraz te lumki pozbieram. Nie, ponieważ nie będziecie mogli się cofnąć. I wielka chwila, czarodziejska polana, ale o co chodzi? Już wam wyjaśniam. Jak zapewne pamiętacie, na czarodziejskiej polanie nie zebraliśmy dwóch lumków oraz jednej klatki, no właśnie tak jak wyświetlam. W tym poziomie jest y, magiczne przejście, wrota, które zaprowadzą nas właśnie do, na czarodziejską polanę, żebyśmy mogli zdobyć y, te dwa ostatnie lumki oraz ostatnią klatkę.
Mm, tak, tutaj jest chyba, no chyba nie jedyne, ale nie będę mówił, żeby po-, nie powiedzieć i powiedzieć wam z błędem. Yy, właśnie dlatego wolę pływać na plumie w wodzie niż pływać na lumie, yy, na plumie, Boże, na lumie, na plumie, yy, w lawie, ponieważ lawa nas tak jakby odbija, a na wodzie po prostu płyniemy i ten, i to kierowanie plumą jest bardziej stabilne. Yy, ten moment to nie mam co do niego żadnych takich specjalnych porad, no kolejne chodzenie po rozwieszonej pajęczynie, yy, kiedy gonią nas muchy. No może tak, tak, żeby wam ułatwić przejście tego momentu, to powiem wam, że mm, tych latających cieni lub much, jak kto woli, kiedy już widzicie, że muchy lecą za wami, nie zatrzymujcie się i nie odwracajcie, aby je tam pokonać, bo to nie będzie miało większego sensu, bo będziecie się niepotrzebnie zatrzymywać, a one zaczną za chwilę wyskakiwać spod was. Tego robopirata i tak nie zabijecie, jest nam bardziej potrzebny, żeby rozbić ten właśnie sparadrap, abyśmy mogli wejść w to takie jakby tajemne miejsce, rozbić ostatnią klatkę, w której ukryte są dwa lumki. I może rozpoznajecie, ale to miejsce już mijaliśmy na Czarodziejskiej Polanie. No to hop i znów jesteśmy w jaskiniach Echa. No, także yy, kolejny poziom mieliśmy, mamy z głowy pod względem lumków i yy, klatek. No, kolejny Gorilla Pirate. Nie to, żebyśmy ich spotykali całe szczęście, ale mm, tak, tam jest przycisk. Nie włączycie go strzelając w niego. Jedyne, co możecie zrobić, to użyć na nim beczki, czyli wlecieć w niego beczką. Mm, nie zaliczy wam tego, jeżeli rozbijecie się z beczką w nim. Tak, nie zaliczy wam tego. I teraz będzie mój mały fail, bo zerwało mi nagrywanie i kilka sekund tam jest dosłownie wycięte, ale, ale musiałem się wam przyznać do tego. I tak, i co jeszcze jest ciekawego w jaskiniach Echa? No to, że jaskinie Echa są wypełnione żadną tam wodą czy czymś, tylko wszędzie jest pełno kwasu. I to jest jeden z tych poziomów, w którym widać, jak robopiraci niszczą tą planetę, bo nie wydaje mi się, żeby to było aż tyle kwasu naturalnie.
Jak widzicie, jakieś podziemne budowle robopiratów, pełno kwasu, jakieś metalowe, nie wiem co, jak to nawet nazwać. No i co? I, i, i brama. I musimy się cofnąć, żeby tą bramę otworzyć. Jest czasówka, ale nie taka straszna. A tutaj jest ukryta mm, klatka. Jak ją rozbijemy, to na... No właśnie pojawią się czerwone lumki w miejscu, w którym my będziemy przelatywać. Też czasowe, czyli jeżeli zbierzemy pierwszego, to żeby zebrać kolejne mamy tylko mm, ograniczony czas. Jak już powiedziałem, te wrota też są czasówką. No i żeby wam ułatwić to, to powiem wam, że po prostu przytrzymajcie kontrol i tuż po wystrzale zacznijcie biec. Bo będziecie musieli zwolnić ze względu na to, iż musicie wziąć beczkę. Tak, i muzyka w tym poziomie jest też genialna, jest dopasowana do sytuacji. Co najważniejsze, ten moment. Uciekliśmy z budowli piratów, pod nami jest w ogóle jezioro kwasu, cudownie. No i y, zapadające się mostki i tak dalej, które zwiastują to, co się będzie wkrótce dziać. Tak, i teraz pokażę wam, no, taki, taki mały glitch w grze. I ten statek, uwierzcie mi, też jest zapowiedzią tego, co się będzie działo w następnych poziomach. No i ostatnia klatka, w której zapewne ukryty jest y, ten sien. Tylko że nie mogę w nią trafić, no bo jak żeby inaczej. Poza tym mamy już pięćdziesiąt dwie klatki z osiemdziesięciu. Znów nam się wydłużył dwie klatki temu yy, stan zdrowia. No i cóż mogę wam więcej powiedzieć na temat tego poziomu. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.